Siema, z tej strony J K. Słuchajcie, dzisiaj przygotowałem dla Was listę dwudziestu akcesoriów do aparatów w przedziale cenowym od pięćdziesięciu do pięciuset złotych. Jest to lista rzeczy, które w moim odczuciu świetnie się nadadzą na prezent, na święta, na urodziny dla osoby, która fotografuje czy filmuje. Też w momencie, kiedy chcecie po prostu sobie zrobić prezent w kwocie X, no to będziecie mieli ściągawkę, jakie akcesoria są fajne po prostu dla filmowców czy fotografów. Tak jak powiedziałem na początku, część z tych rzeczy mam, używam, będziecie widzieli na przebitkach, że mam je bezpośrednio w ręce. Część z tych rzeczy miałem, ale już nie mam, bo ich po prostu nie używam i jest też część rzeczy, które, których nie mam, nie miałem, ale gdyby ktoś miał do wydania kwotę X i chciał mi zrobić prezent, to to są rzeczy, które po prostu bym mu podał jako przykład. I ostatnia rzecz, zanim przejdziemy do pozycji numer jeden, to jest to, że ja w trakcie tego filmu też będę miał dla Was prezenty, także oglądajcie uważnie i zaczynamy. Pierwszą rzeczą za około pięćdziesiąt złotych będzie zestaw do czyszczenia aparatu i optyki. Ogólnie w tego typu zestawach znajdziecie zazwyczaj gruchę do wydmuchiwania kurzu, który gdzieś tam się w różnych zakamarkach, powiedzmy, aparatu czy obiektywu skrywa. Druga rzecz to będzie pędzelek. Też jest to bardzo istotne, żeby czyścić na przykład obiektywy za pomocą pędzelka, ze względu na to, że on jest delikatny, a w momencie, gdy weźmiemy ściereczkę, która często też bardzo jest w zestawie, to tym kurzem możemy po prostu porysować naszą optykę. W każdym razie, jeżeli chcecie, żeby ktoś zadbał o swój sprzęt, czy chcielibyście zadbać o swój sprzęt, to warto jest tego typu zestaw do czyszczenia mieć. Drugim akcesorium będzie blenda fotograficzna pięć w jednym o średnicy osiemdziesiąt centymetrów. To jest identyczna, jakiej używam w tym momencie, dosłownie po to, żeby odbić światło z tej lampy na tą stronę, żeby doświetlić też prawą stronę mojej twarzy. Jest pięć stron, mamy srebrną, żeby odbijać światło, złotą, żeby odbijać ciepłe światło. Jest strona biała, jest strona czarna, żeby absorbować światło i dodatkowo jeszcze w środku jest softbox, który to wszystko trzyma. Takie niedoceniane akcesorium, które bardzo często się przydaje, ze względu na to, że ja tą blendę mam już od wielu lat i używam jej niemalże za każdym razem, jak filmuję, a kosztuje jedynie pięćdziesiąt dziewięć złotych. Trzecia rzecz na mojej liście to są tła fotograficzne. Odkryłem je dość niedawno, a żałuję, że aż tak późno, ze względu na to, że dają one niesamowite możliwości i sporo ułatwiają pracę w momencie, kiedy robimy na przykład zdjęcia produktowe, czy nagrywamy właśnie przebitki na jakiś sprzęt, czy na tak naprawdę cokolwiek, co chcielibyśmy nagrać, ze względu na to, że możemy ich użyć jako podłoża, możemy ich użyć jako ścianki, po prostu przyklejając je do ściany. Są to po prostu plakaty, trochę bardziej niż plakaty, bo, bo są zdecydowanie grubsze, są też często wodoszczelne, dzięki czemu no jakbyśmy chcieli, nie wiem, zrobić zdjęcie kawy na jakimś blacie, no to też nie musimy się martwić o to, że jak oblejemy to tło fotograficzne, to coś się z nim stanie. W tym zestawie, który ja znalazłem za sześćdziesiąt dziewięć złotych, mamy trzy tego typu plakaty, sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt i każdy z tych plakatów możemy jeszcze obrócić, dzięki czemu tak naprawdę mamy sześć teł i jest to po prostu no, niesamowita wygoda i dużo możliwości nam dodaje w momencie, kiedy robimy zdjęcia czy filmy produktowe. Czwarta rzecz, rzecz, której nie miałem okazji używać, natomiast jest to od firmy Smarty, która no, jest po prostu spoko. W sensie nie znam produktu firmy Smarty, który byłby kiepskiej jakości, dlatego jestem w stanie zaufać, że ten produkt też jest spoko, tym bardziej, że kosztuje jedynie dziewięćdziesiąt jeden złotych. Jest to etui na karty S D, C F Express, microSD. Ogólnie jeżeli ktoś chciałby w bezpieczny sposób przechowywać swoje karty pamięci, to wydaje mi się, że jest to spoko opcja za dość niewiele pieniędzy po to, żeby wrzucić po prostu karty w bezpieczny sposób do swojego plecaka i nie martwić się o to, że coś się może im wydarzyć. Piąta rzecz, Manfrotto Pixi. To jest akcesorium, którego używam już tak naprawdę od lat. Jest to mały statyw, który jest bardzo prosty w obsłudze. Mamy trzy nogi, które możemy rozłożyć albo złożyć i mamy też guzik, dzięki któremu możemy obracać naszym aparatem. Możemy tam zamocować uchwyt na smartfona, możemy zamocować na niego bezpośrednio aparat, możemy zamocować jakąś płytkę mocującą z szybko złączką na nasz aparat, czy możemy też zamocować lampkę, tak jak mam to w tym momencie za sobą. Bardzo uniwersalne akcesorium, które nie zajmuje dużo miejsca, zawsze możemy go wrzucić do plecaka i możemy mieć pewność, że niezależnie od tego, co byśmy chcieli, żeby gdzieś stało, to będzie stało. Szósta rzecz na liście to są zaczepy i kotwiczki Peak Design za sto dwadzieścia dwa złote. Jest to bardzo fajne rozwiązanie ze względu na to, że zazwyczaj jak mamy pasek do aparatu, który jest dołączony do aparatu, to musimy go wsunąć w aparat i już później ten pasek tak naprawdę tylko i wyłącznie tam żyje. A jakbyśmy chcieli mieć aparat bez paska do jakiejś tam czynności, no to musimy się bawić, żeby to wszystko powyciągać i tak dalej. A mając te zaczepy, to możemy je wpiąć właśnie do paska na stałe, a do aparatu wsadzić tylko i wyłącznie kotwiczki. I gdy potrzebujemy, pyk, szybko wpinamy po prostu kotwiczkę do zaczepu. Gdy nie potrzebujemy, szybko je wypinamy i jest to też bardzo bezpieczne rozwiązanie ze względu na to, że pomimo, że te linki w kotwiczkach są takie delikatne, małe, niewielkie, to mają bardzo duży udźwig. sto dwadzieścia dwa złote i no, spora wygoda. Rzecz numer siedem, Ulanzi Top Handle za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Szczerze nie widziałem lepszego uchwytu do, do trzymania aparatu za, za tak niewielkie pieniądze. Byłem bardzo zaskoczony nawet jak to znalazłem i pomimo, że nie używam go na co dzień, to i tak wolałem go kupić ze względu na to, że myślałem, że ktoś się pomylił, robiąc cenę do tego produktu. Tak naprawdę jest to tylko kawałek metalu, mimo wszystko jest to rzecz, która może nam w dużym stopniu ułatwić w momencie, gdy chcemy ustabilizować nasze ujęcia. Jest on mocowany na gorącą stopkę w aparacie, po prostu wsuwamy, dokręcamy i też mamy tam dodatkowo trzy wejścia na zimną stopkę, dzięki czemu możemy dołączyć na przykład akcesoria typu lampka, mikrofon czy monitor zewnętrzny. Jakość wykonania top of the top za sto dwadzieścia dziewięć złotych, jeżeli ktoś szuka top handle, naprawdę spokojnie mogę polecić. Rzecz numer osiem to będzie najzwyklejsza karta pamięci. SanDisk V trzydzieści Extreme, ona kosztuje sto sześćdziesiąt pięć złotych, sto dwadzieścia pięć gigabajtów. Mam takich kilka i, i jest kozak. Jest to na tyle uniwersalny prezent, że niezależnie od tego, czy ktoś ma aparat, nie wiem, za tysiąc złotych i wejście na kartę S D, czy ktoś ma Sony A jeden, które kosztuje kilkadziesiąt tysięcy złotych, to i w jednym, i w drugim przypadku ta karta będzie mu przydatna, bo no, nie ma osoby, która miałaby za dużo kart pamięci i w ogóle ich nie potrzebowała, a z tych, tak jak powiedziałem, korzystam już od wielu lat i nigdy nie miałem z nimi problemu, jestem bardzo zadowolony i za sto sześćdziesiąt pięć złotych taką kartę możecie sobie też sprawić. Ostatnia rzecz poniżej dwustu złotych na tej liście to będzie AirTag. Nie jest to może akcesorium, które jest typowo gdzieś tam pod aparat, natomiast jeżeli ktoś podróżuje ze swoim plecakiem, fotografując czy filmując, no to Ma świadomość tego, że, że w tych naszych plecakach to, to, to jest dosyć spora wartość, tak? Bo jest i komputer często, aparat, czasem dwa aparaty, kilka obiektywów, drony, gimbale i ta wartość jest no, coraz, coraz większa i nikt z nas nie chce, żeby mu plecak się gdzieś zgubił, nikt z nas nie chce go zapomnieć, a już w najgorszym w sytuacji nie chcemy, żeby ktoś nam go ukradł. A wsadzając takie urządzenie do naszego plecaka gdzieś po prostu do kieszeni, czy no gdzieś skitrany w którymś miejscu, zwiększamy swoją szansę tego, że po prostu nawet jeżeli coś się z naszym plecakiem stanie, no to będziecie mieli świadomość, gdzie on się znajduje, co po prostu w dużym stopniu zwiększy wasze bezpieczeństwo, czy bezpieczeństwo waszego sprzętu. I tego typu AirTag możecie kupić za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych na stronie sponsora tego filmu, a więc sklepu lantre kropka p l. Jest to autoryzowany sprzedawca produktów Apple w Polsce z szeroką gamą produktów. Szukacie AirPodsów, iPhone'a, iPada, iMac'a, MacBooka. Po prostu gorąco zachęcam do tego, żebyście sprawdzili ich ofertę lantre kropka p l. Lantre ogólnie bardzo dziękuję za to, że sponsorowali ten film i też za to, że w momencie, kiedy napisałem do nich, czy mogą mi wysłać AirTaga do tego filmu, to sami zaproponowali, że mogę zrobić rozdanie, dlatego jeden zostaje u mnie, wrzucę sobie do plecaka, a drugi może trafić do Was. Wystarczy, że będziecie subskrybowali ten kanał i napiszecie w komentarzu, jaki według Was byłby idealny prezent dla osoby, która zajmuje się filmowaniem lub fotografią. Subskrybujcie kanał, napiszcie komentarz, a ja najbardziej kreatywny po prostu nagrodzę tym AirTagiem i też paskiem, do którego AirTaga możecie wsadzić. To jest pasek na bagaż, czy nawet do plecaka, do torebki, coś w tym stylu. Postaram się wysłać to jeszcze przed świętami, tak żebyście Wy też dostali jakiś prezent. Tak naprawdę nie ode mnie, a bezpośrednio od Lantre. Także Lantre raz jeszcze dziękuję, nie tylko za prezent, ale i za to, że sponsorowaliście ten film. Rzecz na liście numer dziesięć. Kolejna rzecz, której nie mam, natomiast sporo widziałem ciekawych recenzji i osób, które tego używają na co dzień. Jest to Ulanzi Claw. Jest to ogólnie taki zaczep, który możemy zaczepić właśnie do plecaka na przykład, dzięki czemu możemy mieć zawsze aparat pod ręką. Nie musimy gdzieś go tachać na pasku, nie musimy go chować do plecaka, tylko możemy go wpinać w taki mechanizm, który jest zamocowany właśnie albo na pasku bezpośrednio na biodrach, albo na pasku naszego plecaka. Dzięki czemu mamy zdecydowanie szybszy dostęp do naszego aparatu w momencie, kiedy na przykład nagrywamy. To, co widziałem, co jest na plus i na minus, to jest fakt, że ma on mocowanie, dzięki czemu możemy go po prostu wpinać, wypinać w bardzo szybki sposób. Natomiast nie jest to mocowanie zbyt uniwersalne. Jeżeli ktoś chciałby bardziej uniwersalne mocowanie, to po prostu polecam, żeby ktoś sprawdził sobie Peak Design, bo ta firma też ma swego rodzaju rozwiązanie w podobnym stylu, natomiast jest ono sporo droższe. Ten Ulanzi Fast Claw Clip generacji drugiej kosztuje jedynie dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Jedenasta pozycja na liście też za dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Jest to miecz świetlny Newell Kathi. Mam nawet taki w tym momencie za sobą. Jest to bardzo fajny miecz. On jest mocowany w tym momencie przynajmniej na magnesy, ze względu na to, że mamy takie dwa ząbki, które możemy wczepić i no, przyczepić do jakiejś metalowej powierzchni, czy też do innych magnesów, które też są w zestawie dołączone. Jest to też fajne światełko ze względu na to, że możemy z poziomu pilota nim sterować i zmieniać na przykład Kolory, no takie jak nam się podobają. Są też efekty świetlne, też bardzo fajna rzecz, ze względu na to, że możemy go użyć jako światło policyjne, żeby świecił na niebiesko i na czerwono, czy żeby robił błyski takie jak paparazzi. Także w bardzo kreatywny sposób możemy je wykorzystać i też jest do niewielkich rozmiarów i za niewielką cenę. Wydaje mi się, że, że dwieście czterdzieści dziewięć jest jak najbardziej usprawiedliwione. Kolejna pozycja jest to klasyk, a więc mikrofon Rode VideoMicro za dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Możecie po prostu sprawić, że ktoś będzie miał zdecydowanie lepszą jakość dźwięku niż ten, który jest w stanie nagrać bezpośrednio na mikrofon, który jest wbudowany w aparacie. Te mikrofony nie są zbyt często najlepszej jakości, dlatego żeby w łatwy i dość niedrogi sposób podnieść tą jakość, możecie sobie lub komuś sprawić tego typu mikrofon, mały kierunkowy mikrofonik, który przychodzi dodatkowo z frotką, tak zwanym dead catem, martwym kotem, który ma za zadanie niwelować szumy wiatru. Estetycznie też całkiem nieźle wygląda, jest czarny z czerwonym. Po prostu nie można pójść źle kupując Rode VideoMicro, nie tylko sobie, ale też po prostu komuś. Kolejna pozycja to jest Peak Design Slide Lite. To jest ponownie Peak Design. Tym razem nie są to tylko zaczepy i kotwiczki, ale też do zaczepów bezpośrednio jest już przyłączony cały pasek i co odróżnia go od zwykłych pasków, które mamy często do aparatów dołączone, to jest system ten wydłużania i skracania samego paska w sobie. Sam miałem zawsze z tym problem, że musiałem to rozwijać, wywijać i tak dalej w tych normalnych paskach od aparatów, a w tym przypadku jest to zdecydowanie wygodniejsze ze względu na to, że mamy taką blokadę, którą możemy szybko odłączyć, wydłużyć pasek, skrócić pasek w zależności od tego, w jaki sposób chcemy tego użyć w danym momencie, zamknąć i już wiemy, że wszystko będzie zablokowane. Też przychodzi z kotwiczkami, też przychodzi z zaczepami, które są już wczepione i jest przede wszystkim też dodatkowo estetycznie bardzo ładny. Jest kilka kolorów do wybrania i tak jak powiedziałem, za dwieście osiemdziesiąt pięć złotych możecie sobie lub komuś tego typu pasek sprawić, tak jak mi sprawił Mikołaj w tym roku. Kolejna, czternasta wydaje mi się pozycja na naszej liście to jest Newell Rangha lampka za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, która służy nam też jako powerbank, może od razu o tym wspomnę. I ostatnio miałem faktycznie okazję używać jej jako tylko powerbank, nie korzystając z funkcji świecenia. Jeżeli chodzi o funkcję świecenia, no to mamy tutaj też sporo możliwości, bo mamy dosyć spory zakres białego ogólnie pod względem kelwinów, i chłodniejsze, i cieplejsze, i bardziej białe, białe. Mamy też kolory, cały zakres R G B, też możemy zmieniać kolory i ich nasycenie, i ich jasność. I jeszcze mamy efekty świetlne, tak samo jak mieliśmy przy R G B Kathi, natomiast tutaj jest to zdecydowanie wygodniejsze ze względu na to, że mamy całe menu i mały wyświetlacz, na którym możemy mieć podgląd na to, jaki efekt w danym momencie używamy. Niewielka lampka, która no, przyda się każdemu w każdej sytuacji, ze względu na to, że nawet ja używam jej w tym momencie właśnie doświetlając siebie z tyłu, tak żeby trochę lepiej siebie wybić, powiedzmy, na tle tego tła. Ogólnie can't go wrong z tym światełkiem. Ostatnio wygrała go jedna z uczestniczek mojego kursu filmowania i montażu, gdzie na grupie mieliśmy konkursy i wysłałem go do niej i nawet pisała do mnie, że po prostu była no, w niebo wzięta ze względu na to, że tak się bardzo jej spodobało. Także jako prezent, no idealnie. Ostatnia rzecz na liście poniżej trzystu złotych to będą moje luty. No, zastanawiałem się, co możecie kupić w różnych progach cenowych i stwierdziłem, że moje luty są za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, ale no, święta, więc zróbmy kod all in one sto, dzięki któremu zakupicie je za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i wydaje mi się, że jest to, wiecie, w sprzęt można sobie inwestować, natomiast nie ma lepszej inwestycji niż inwestycja w siebie i kupując tą paczkę znajdziecie nie tylko trzydzieści sześć lutów, które pozwolą Wam pokolorować filmy na trzydzieści sześć różnych sposobów, ale przede wszystkim znajdziecie kurs korekcji kolorów, gdzie po prostu w godzinę dowiecie się, w jaki sposób możecie lepiej pracować z kolorami w Waszych filmach. dwudziestominutowy poradnik, w którym dowiecie się, jak szybko możecie robić korekcję kolorów swoich filmów i też dodatkowo dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku. To wszystko, tak jak powiedziałem, z kodem all in one. E, możecie kupić stówę taniej, a więc za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Link do wszystkiego tak naprawdę i też do lutów znajdziecie w opisie tego filmu. szesnaste miejsce to będzie dysk zewnętrzny S S D. pięćset gigabajtów, natomiast to jest wystarczająca ilość, żeby po prostu no, mieć go gdzieś ze sobą zawsze w plecaku, żeby będąc na wakacjach po prostu podpiąć dysk pod komputer, zrzucić sobie, tak żeby mieć pewność, że niezależnie od tego, czy gdzieś Wam się utopi aparat, czego Wam w ogóle nie życzę, czy, czy, czy nie wiem, zgubicie komputer, czy cokolwiek, no to mając ten dysk zewnętrzny, to będziecie mieli pewność, że zawsze będziecie mieli kopię zapasową tego, nad czym pracowaliście. I też co jest fajne z dyskami S S D, jest to, że one są dosyć szybkie, dzięki czemu, no zwłaszcza ten T siedem, dzięki czemu możecie też bezpośrednio z niego montować na przykład swoje filmy. Ja sam tak robiłem przez długi czas w momencie, kiedy miałem iMac'a, w którym miałem mało pamięci, bo miałem tylko dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów i w momencie, kiedy te projekty były większe, to podpinałem tego typu dysk, na nim miałem wszystkie pliki i z nim mogłem pracować. Za trzysta dwadzieścia pięć złotych macie wersję pięćset gigabajtów, a za około pięćset dwadzieścia złotych znajdziecie wersję z jednym terabajtem. Filtr szary zmienny, którego używam na co dzień teraz, to będzie pozycja numer siedemnaście. Za trzysta trzydzieści cztery złote możecie kupić filtr szary zmienny firmy U R T H i to jest też z zakresem od N D dwa do N D trzydzieści dwa, więc od dwóch do pięciu stopni. E, ogólnie filtry szare są no, swego rodzaju okularami dla obiektywu, tak żeby nie zmieniać parametrów aparatu, a mimo wszystko, żeby zrobiło się ciemniej, tak samo jak z okularami. W sensie jak zakładamy okulary przeciwsłoneczne, to nasze źrenice się poszerzają, bo nie dociera aż tak dużo światła do naszych oczu i na podobnej zasadzie działa to w aparatach. Jeszcze do niedawna używałem drugiego filtra od firmy Polar Pro, od McKinnona. No natomiast no to wciąż są tylko dwa szkiełka, które są na siebie nałożone i one kosztowały około tysiąca złotych. Dlatego zrezygnowałem z niego i kupiłem tańszy, tym bardziej, że teraz zwróciłem uwagę na to, że firmy, które robią produkty tańsze, robią te produkty też zdecydowanie lepsze. I w tym przypadku ten filtr szary, no nie ma problemu, który był jeszcze do niedawna, że jak się filtry na siebie nakładały, przekręcało je, to nachodziły na siebie i pojawiał się taki efekt czarnego krzyża. W tym momencie tego problemu nie ma, ze względu na to, że ten filtr ma ograniczony zakres właśnie od dwóch do pięciu stopni i osobiście no, jestem z niego po prostu bardzo zadowolony. A ta firma U R T H, y, też dodatkowo jeszcze zasieje pięć drzew dzięki temu, że kupiłem ten filtr. Mam nadzieję, że zasieją. Nikt mi nie wyśle raczej zdjęcia, natomiast y, ogólnie takie podejście mi się bardzo podoba. I też w zależności od tego, jaki rozmiar filtra kupicie, to też ta cena jest niższa, siedemdziesiąt siedem milimetrów, zwłaszcza jeżeli ktoś kupuje komuś na prezent, wydaje mi się na tyle uniwersalne, że niezależnie od tego, jaki ktoś ma średnicę w obiektywie, to bez problemu będzie w stanie gdzieś tam przez adaptery to założyć. No ja, tak jak powiedziałem, mam sześćdziesiąt siedem milimetrów ze względu na to, że taki bezpośrednio mam średnicę w moim obiektywie. Przechodzimy do top trzy. Kolejna rzecz na liście to będzie Newell Air. To jest ta lampa, z której korzystam jako lampa główna. Odkąd ją mam, no to tak naprawdę się zakochałem ze względu na to, że jest to panel, który jest dość sporych rozmiarów, ale mały. Nie wiem, można to w ten sposób nazwać. Można go zasilać zarówno z baterii, jak i z zasilacza. Jest lekki przede wszystkim, dzięki czemu no, nie musimy się martwić o to, że potrzebujemy jakieś duże statywy czy coś. Tak naprawdę można by go bez problemu było wsadzić do plecaka i zabrać go zawsze ze sobą, a ja właśnie nagrywając tutaj w warunkach takich, powiedzmy, sypialnianych, może w ten sposób, no nie chcę mieć tutaj wielkiego oświetlenia do, do nagrywania, a to ten panel tak naprawdę zapewnia mi bardzo ładne, zmiękczone światło, dzięki czemu wygląda to w miarę profesjonalnie. Nadaje się i w takiej sytuacji, i też w momencie, kiedy chcecie na przykład doświetlić tło waszego filmu, czy coś w tym stylu. Bardzo fajna lampa, serio, czterysta dwadzieścia osiem złotych chyba znalazłem najtańszą aukcję i no, no świetne, po prostu mogę każdemu polecić w ciemno. Przedostatnia pozycja to będzie Nisi Black Mist Filter. Jest to ogólnie filtr zmiękczający. Osobiście polecam jedną ósmą ze względu na to, że ten efekt będzie widoczny, ale nie aż agresywny. Jaki efekt? Efekt taki zmiękczający. Ogólnie wszystkie światła, które gdzieś tam pojawiają się w kadrze, będą takie no, no, zmiękczone, tak? Pojawi się taka swego rodzaju poświata. Też obraz, który jest z aparatu, nie będzie taki cyfrowo ostry, tylko będzie zmiękczony, dzięki czemu też skóra na przykład wygląda na bardziej gładką, piękniejszą, marzycielską. No właśnie taki marzycielski efekt możemy uzyskać. Te przykłady, które widzicie w tym momencie, one były nagrane filtrem Cinebloom firmy Moment, który działa po prostu na podobnej zasadzie, natomiast on nie jest dostępny bezpośrednio w Europie, a Nisi Black Mist Filter jest. Dlatego jeżeli ktoś chciałby no, spra- sprawić te, komuś taki wymarzony prezent, to za złotówkę drożej niż Newell Air, czyli za czterysta dwadzieścia dziewięć złotych, tego typu filtr zmiękczający możecie kupić. I ostatnia pozycja na naszej liście za czterysta osiemdziesiąt osiem złotych, statyw fotograficzny X Go Gecko od firmy Fotopro. Nie mam go, natomiast jeżeli mój Manfrotto Elements, który już powoli o, pokazuje jakieś tam swoje objawy, że, że, że już się starzeje, się skończy, to to jest prawdopodobnie statyw, na który się zdecyduję. Ja go pierwszy raz widziałem u mojego kolegi Pawła Gajosa, że on z niego korzysta. On jest ogólnie bardzo zadowolony i, i jestem w stanie uwierzyć też z tego, co czytałem na temat tego statywu, to wiem, że ma bardzo fajną funkcjonalność tego typu, że możemy jedną z nóg wykręcić i zamienić ten trójnóg statyw na monopod, w sensie, że mamy tylko jedną nogę, co pomaga zaoszczędzić miejsce i też mimo wszystko ustabilizować w jakimś stopniu swoje zdjęcia czy ujęcia i też, co wskazuje na to, że chciałbym tego typu statyw mieć w przyszłości, jeżeli będę wymieniał, to jest fakt, że ja mam alternatywę mniejszą, taki mini statyw, też od tej firmy Fotopro X Go Mini on się nazywa i bardzo podoba mi się jakość jego wykonania, jego lekkość i, i to, w jaki sposób no, po prostu działa. Dlatego jeżeli będę wymieniał, to prawdopodobnie będzie to model, na który się zdecyduję. Na ten moment, tak jak powiedziałem, też mam za bardzo podobne pieniądze, Manfrotto Elements, natomiast po kilku latach już zaczynają się gumy luzować i ostatnio musiałem go dokręcać, po prostu no, pokazuje powoli, że, że jego wiek już dobiega końca. I to by było na tyle. Tak wygląda lista dwudziestu akcesoriów w przedziale od pięćdziesięciu do pięciuset złotych, które w moim odczuciu są świetnymi pozycjami na prezent dla kogoś lub dla siebie. Jeżeli ta lista była dla Was pomocna, łapka w górę, pamiętajcie też o subskrypcji i zostawieniu komentarza z Waszym pomysłem na idealny prezent dla filmowca lub fotografa. Ta osoba, która da komentarz, który będzie najbardziej kreatywny, który najbardziej mi się spodoba, dostanie ode mnie AirTaga razem z paskiem. Nie ode mnie, bardziej od Lantre. Lantre raz jeszcze dziękuję za prezent i też za sponsorowanie tego filmu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło, niech moc będzie z Wami. Wesołych świąt i do zobaczenia następnym razem. Cześć!